Cześć, z tej strony Paweł z AirVac. Mamy piąteczek, koniec roku szkolnego. No jak widać za mną rozpadało się. No a my montujemy kolejny klimatyzator. Pogoda nam w montażu na pewno nie przeszkodzi. Tym razem ciekawe urządzenie firmy AUX. Q-Smart Plus. Fajne urządzonko. Montujemy je w takim kontenerze sprzedażowym. Ma służyć jako jedyne źródło ciepła. Mamy tu urządzenie 3,5 kW. Przewiert przez ściankę. Tak jak wspomniałem, agregacik wisi po drugiej stronie ściany. Z tyłu zostawiliśmy dłuższy odcinek instalacji w takiej pętelce. Mamy jej tutaj 3 metry. Przy chłodzeniu specjalnie to nie ma znaczenia, natomiast funkcji grzania, żeby nie było problemów, no warto tą instalację zrobić zgodnie z wytycznymi producenta. W tym przypadku AUX zaleca 3 metry. Często w swoich filmach powtarzam, że jeśli klimatyzator ma służyć do grzania, to lepiej go postawić na ziemi. Natomiast no tutaj klient nie chciał tego zrobić, nie chciał w ten sposób zamontować urządzenia, jego wybór. Natomiast żeby zminimalizować ryzyko przenoszenia drgań podczas grzania na budynek, na kontener, to po prostu zastosowaliśmy takie wibroizolatory. Jak widać, poruszam palcem, więc ten agregat cały chodzi, więc te drgania no, będą w jakimś tam stopniu na pewno zminimalizowane. Montaż praktycznie zakończony. W tej chwili robimy próżnię. Trwa już ponad 25 minut. No, zawartość wilgoci poniżej 190, poniżej 200 mikronów, więc zasadniczo możemy już kończyć i po uruchomieniu pokażę Wam, jak pracuje samo urządzonko, bo naprawdę jest fajne. A, zapomniałem dodać, tutaj mamy pakiet zimowy. Urządzenie zgodnie z deklaracją producenta działa bez problemu do chyba minus 22, jeśli dobrze pamiętam. No i grzałka tacy zabezpiecza nam przed zamarzaniem skroplin, które spływają podczas defrostów z wymiennika. Jeśli są niesprzyjające warunki pogodowe, ten kondensat potrafi zamarznąć na tacy ociekowej, nawarstwiać się z czasem i po prostu zacząć obcierać o śmigła wentylatora. Dobra, lecimy do środka. Słuchajcie, jesteśmy już po montażu. Klimatyzator w tej chwili chodzi w funkcji chłodzenia.
Mniej więcej tak się prezentuje. Odstaje delikatnie od ściany z każdej strony około 1,5 do 2 mm. Jest to zupełnie normalne. Są różnego typu mocowania. Jedne klimatyzatory dolegają ściśle do ściany, jeśli jest zrobiona gładko, równo, a niektóre, jak AUX w przypadku tego modelu lub większość japońskich urządzeń, no ma taki luz około 2 do 3 mm. I tak to wygląda po prostu. Co ciekawego mogę powiedzieć o tym urządzeniu? Może zacznę, dlaczego tu montujemy 3,5 kW, skoro ten lokal nie jest zbyt duży, tu jest około 25 metrów kwadratowych. Wystarczyłaby moc około, w przypadku chłodzenia moc około 2,5 kW. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, urządzenie będzie głównym źródłem ciepła w tym budyneczku, w tym obiekcie. Jest oczywiście grzałka tacy karteru, natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że jest to po prostu jeden z podstawowych modeli AUX-a. Fajnie, że ta grzałka karteru jest, fajnie, że jest grzałka tacy ociekowej. Natomiast jest to nadal urządzenie zaprojektowane bardziej do chłodzenia na tak zwanej kapilarze, a więc przy jakiejś tam minus 7, no ono straci co najmniej połowę swojej mocy nominalnej i żeby tutaj przy mrozach jakieś tam minus 10-15 nie zabrakło nam tej mocy, no to musieliśmy troszkę przewymiarować to urządzenie. No i to jest zupełnie normalna praktyka, jeśli chodzi o modulację, zejście z obrotami sprężarki, czy 2,5 kW, czy 3,5 kW. Po prostu te parametry są porównywalne, więc jeśli będzie trzeba, on zejdzie sobie spokojnie, nawet bardzo niziutko ze swoją wydajnością przy chłodzeniu. Klimatyzator posiada bardzo fajny pilot, na którym mamy na wierzchu wszystkie podstawowe funkcje, czyli włącz, wyłącz, prędkość, nastawa temperatury, funkcja chłodzenia i funkcja grzania. Są to takie szybkie skróty. No i fajna rzecz, rzadko spotykana w urządzeniach w tym budżecie, możliwość regulacji żaluzją. Tutaj Wam pokażę. Może się uda złapać, jak ona pracuje w poziomie. Ona się bardzo powoli przesuwa, więc nie wiem, czy to uchwycę.
Ale o co chodzi? Mamy możliwość po prostu ustawienia z pozycji pilota kierunku nawiewu prawo, lewo. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przekierować całego strumienia w jedną czy w drugą stronę, natomiast możemy to jakoś ukierunkować. No i wiadomo, standardowo jeszcze możliwość regulacji żaluzją góra-dół. To jest powiedzmy już standard w dzisiejszych czasach. No i fajna opcja, lampa UV. Po prostu odświeża nam powietrze, zabija bakterie, grzyby. Też fajny dodatek w przypadku AUXa. Urządzenie jest dość ciche. Myślę, że wygląda bardzo estetycznie. Pod tą klapką ukrywa się reszta przycisków funkcyjnych. No tutaj jest mnogość tych opcji, nie będę wszystkich pokazywał. Natomiast no, to, co może nam się przydać w głównej mierze, no to turbo, jeśli chcemy jak najszybciej schłodzić pomieszczenie, nie patrząc na zużycie prądu, na ekonomikę, i tryb silence, czyli cicha praca, przyda się na pewno w godzinach pracy, w nocnych godzinach pracy urządzenia. A jeśli klimatyzator gdzieś tam jest zamontowany w sypialni, możemy go maksymalnie ściszyć. No i tutaj jest jeszcze taka funkcja sleep, bo tutaj mamy wyświetlacz. No jeśli wisi nam w sypialni, jest noc, to możemy go po prostu wygasić. No i teraz cyk, z powrotem nam świeci. I słuchajcie, jeśli chcielibyście zamontować u siebie taki klimatyzator, to zapraszam do kontaktu. Wszystkie dane znajdziecie w opisie pod filmem. Działam na terenie Warszawy i okolic, tak w promieniu do 100-130 km wokół. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!